<clears throat> Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Artur Sierocki. Zapraszam na serię części z zakresu opisu, jakie są granice rzeczywistości, wymiary rzeczywistości. W tych częściach będziemy rozmawiać o różnych aspektach i piętrach naszego rozwoju, możliwościach materializacji, zjawisk nadprzyrodzonych, a także wiele innych rzeczy. Głównie jednak ta seria dotyczy nagrań, które mają w jakiś sposób bardzo konkretny, zdecydowany opisywać zjawiska nadprzyrodzone, udowadniać je lub też tłumaczyć mechanikę zachodzącego mechanizmu, który nazywa się prawem przyczynowo-skutkowym czy prawem karmy, pokazywać, tłumaczyć, <clears throat> zaczynając od tych bardzo materialnych rzeczy, przechodząc do tych rzeczy bardzo subtelnych, delikatnych, gdzie jest granica? Gdzie jest granica, gdzie zaczyna się materia i kończy i zaczyna się świat duchowy? Gdzie jest ta granica między metafizyką a światem fizycznym? Na jakich poziomach? W jaki zauważalny sposób się łączą? W jaki sposób się przenikają? I jak jeden świat, czyli na przykład ziemski, jaki ma wpływ na światy subtelne i energię subtelną, czy też wielowymiarową, jak również jak świat duchowy wpływa poprzez wielowymiarowość na Ziemię, na organizmy żywe, materię, materię martwą, tak jak niektórzy nazywają, czy to kryształy, chociaż uważam, że to jest żywa materia, ale nie organiczna w taki sposób funkcjonująca jak nasz organizm. Więc będą to odcinki poświęcone udowadnianiu pewnych zjawisk, tłumaczeniu ich i rozwiązywaniu pewnych zagadek, odpowiadając na wasze pytania, odpowiadając na rzeczy, które was interesują. Połączenie tych nauk daje jeszcze większe możliwości, daje możliwości stania się kreatorem swojej rzeczywistości, stania się alchemikiem z przyszłości, czy alchemikiem wielowymiarowym, który potrafi za pomocą wiedzy, odrobiny umiejętności czasami, energii, Często jest do tego potrzebny oczywiście dar i pewien talent, ale mając już wiedzę, łącząc pewne substancje, nawet w świecie materialnym, jesteśmy w stanie przygotować wspaniałe posiłki, jesteśmy w stanie przygotować wspaniałe potrawy, które mogą również mieć moc uzdrawiania. Mogą bezpośrednio za pomocą ziół, przypraw wpływać na nasz organizm. Tego jest o wiele więcej i będziemy omawiać sobie te właśnie przypadki. Dlatego trzeba sobie zadać fundamentalne pytanie. Co chcesz ze sobą zrobić? Czego potrzebujesz? Jakie są twoje podstawowe cele, które chcesz zrealizować? Dlatego warto być cierpliwym. Wyobraź sobie, że twoje pomysły są jak konstrukcja budynku, konstrukcja rzeźby. Załóżmy, że rzeźbisz w dębie, który jest bardzo twardym drzewem. Potrzebujesz specjalnych do tego narzędzi. Może być wiedza, edukacja, zasoby pewne materialne też są narzędziem. <clears throat> Pomysły, kontakty. <clears throat> Twój pomysł albo to, co chcesz w życiu przyciągnąć, <clears throat> jest jak ta rzeźba, którą stopniowo wycinasz tego kawałka drewna. Pierw zarysowujesz konstrukcję, oceniasz, ile potrzebujesz materiału, jak chcesz w krokach poszczególnych przygotować twoją rzeźbę. Każdy jej element będzie miał swoje znaczenie, nawet jeśli jest to znaczenie na poziomie pasji, wyobraźni, poza analitycznym umysłem. Swoje życie rzeźbisz jak rzeźbiarz. Im bardziej jesteś świadomy tego, co robisz, im bardziej jesteś cierpliwy i dojrzały w swoich decyzjach, emocje mniej wpływają na to, co robisz. Nie wytrącają cię z twojej pasji, twojego pomysłu, ponieważ jeśli źle dłutem lub innym narzędziem swoją rzeźbę zaczniesz rzeźbić, to będziesz chciał lub będziesz nawet musiał ją poprawić. A to się wiąże z dodatkowymi krokami, materiałami, czasem. To przecież czas jest aż tak cenny. Oczywiście możemy robić rzeczy szybciej, prościej, łatwiej, bardziej skomplikowanie, mniej. Czasami najpiękniejsze rzeczy wychodzą wtedy, kiedy ulegamy różnym trudnym nawet sytuacjom życiowym, przechodząc je, dorastając, wychodząc z tych lekcji, tworzymy wspaniałe dzieła, muzykę, rzeźby, malarstwo, odkrywamy nowe pomysły. Jesteśmy inspiracją dla innych, bo przeszliśmy pewien rodzaj trudnej drogi.
<clears throat> Czy to zdrowotnej, czy to emocjonalnej, czy to związkowej, czy to nawet drogi terapeutycznej, gdzie rozwijając się, czy to w jasnowidzeniu, w uzdrawianiu, w takim doradztwie, czy jeszcze w innych dziedzinach, <clears throat> przechodząc wiele lekcji, wiele doświadczeń, które nie zawsze wydawały się nam dobre, przyjemne, przerobione z powodzeniem, ale kiedy wyciągamy wnioski, popełniamy mniej błędów. Kiedy popełniamy mniej błędów, <clears throat> jeżeli ktoś z Was teraz, tu i teraz oczekuje, że wszechświat, świat Wam od razu udowodni, że to, czego szukacie, to, co wierzycie, jest prawdą, no to możecie sami skazać się na wiele godzin, wiele czasu, oczekując, że pewne rzeczy albo wszystko wydarzy się samo. Otóż moim zdaniem tak to nie działa. Moim zdaniem pewne rzeczy dzieją się wtedy, kiedy jesteśmy na nie gotowi, stopniowo, odkrywając karty tej rzeczywistości, odkrywając archetypy, programy, różne kody informacji, mówiąc po prostu, otwierając swój umysł, poszerzając swoją percepcję i świadomość, odkrywając pewne rzeczy, jak materia jest zbudowana, jak funkcjonujemy, odkrywając aspekty naszej psychologii, podświadomości, funkcjonowania nawet duszy, stopniowo wczuwając się to, co widzimy, wczuwając się to, co czujemy, otwierając się na sygnały od natury, różne sygnały od wszechświata, ludzi wokół, na myśli, które do nas przychodzą, na potencjały, które są na granicy rzeczywistości, ćwicząc, medytując, stopniowo, stopniowo oswajając się z tym, że świat, który nam przedstawiono za czasów naszych narodzin, kiedy już dorastaliśmy po trochu, uczyliśmy się pewnych słów, zaczynaliśmy się uczyć w szkole, świat, który nam przedstawiono, nie musi być światem, w którym ty chcesz żyć, ponieważ w pewnym sensie każdy z nas ma swój świat. Te światy współtworzą to, co jest na zewnątrz. I to właśnie te indywidualne światy ludzi pomogły im zbudować wielkie wieżowce, rzeźby, pałace, piękne ulice, restauracje. To marzenia, indywidualne potrzeby wspólnie w połączeniu zaczęły dawać pewne materialne rezultaty. Dlatego nie śpiesz się, daj sobie czas na obserwację. Daj sobie czas na to, by poczuć siebie tu i teraz. Na tym polega prawdziwy ten rozwój, żeby zacząć od odczuwania siebie, energii w swoim ciele, swoich komórek, swoich myśli, emocji. Jak funkcjonuje twoja psychika? Jakie konsekwencje ma to, o czym myślisz i jak intensywnie myślisz? Co się wtedy dzieje? W tobie, dookoła ciebie.
Co się dzieje, kiedy skupiasz się na pozytywnych emocjach, a co się dzieje, kiedy przesadnie narzekasz? To te właśnie obserwacje, prowadzenie własnego dzienniczka, pamiętnika, one dają bardzo dużo po latach, kiedy znowu wrócimy do tych rzeczy. Może się okazać, że nasze pierwsze odczucia, pierwsze sny, pierwsze doświadczenia już mówiły o tym, dokąd zmierzamy, kim chcemy być. A dopiero po przejściu dłuższej drogi człowiek, wracając do tego i doświadczając tych zjawisk nadprzyrodzonych, odczuwania, magnetyzmu przyciągania, prawa przyciągania, prawa przyczynowo-skutkowego, czyli co zasiejesz, to zbierzesz, czyli robiąc dobre rzeczy, przyciągasz jeszcze więcej dobrych rzeczy. Po stopniowym doświadczaniu tych rzeczy, że one się sprawdzają. Nie potrzebujesz do tego fizyka kwantowego, nie potrzebujesz do tego czasami prawnika, ani doktora nauk ścisłych, czy konkretnego profesora, który mógłby od strony chemicznej czy jeszcze innej wytłumaczyć pewne zjawiska. Tak, ta wiedza jest ciekawa i warto ją zdobywać i warto mieć szacunek do ludzi, którzy uczyli się przez całe życie swoich ścisłych nauk. Ale teraz pora na ciebie, drogi słuchaczu, żebyś to ty odkrywał, żebyś mógł porównać swoje odczucia, swoje doświadczenia, czy w tej rzeczywistości, czy w snach, z tym, co mówią inni. Nie odwrotnie. Jeśli sam nie będziesz miał doświadczeń, jeśli sam nie będziesz obserwował, to jak będziesz wiedział, czy wiedza, o której słuchasz, że ktoś jest autorytetem dla wielu ludzi, niekoniecznie musi być dla ciebie. To, że obserwujesz tylko innych i tego, co mówią, co ci przekazują, niekoniecznie będzie to od razu świadczyło o tym, że odnalazłeś tą właśnie część, bo to ten mechanizm w tobie rezonansu, odczuwania, przekazywania wiedzy, on ci pomoże się odnaleźć, ale jeśli nie zaczniesz od swojego wewnętrznego kompasu, to podążając za wskazówkami ludzi, innych osób, nie zawsze trafisz do właściwego miejsca. Ponieważ to właśnie ta intuicja, ten szósty zmysł, twoje pole serca, kontakt z duszą, to one pomagają ci skutecznie weryfikować twoją rzeczywistość. Pamiętaj, że energia to ruch, ruch to energia. Nie bądź opieszały w swoich działaniach. Jeżeli oczekujesz zdecydowanych efektów, jeżeli oczekujesz, że rzeczy po prostu będą się wydarzać, Zacznij działać. Zacznij działać tak, jak sam tego oczekujesz. Przejmuj inicjatywę. Organizuj spotkania szamanistyczne czy spotkania ludzi interesujących się tymi tematami, jeśli sam poszukujesz takich ludzi. Jeśli jesteś samotny, samotna, potrzebujesz z kimś porozmawiać, to owszem, moje filmy pomogą ci, napisanie do mnie zapewne też. Ale jak sam sobie możesz pomóc? Bądź inicjatorem. Inicjuj wydarzenia, nie czekaj w swoim życiu tylko na to, że rzeczy wydarzą się same. Czasami wydarzają się, bo wszechświat daje nam impuls, żeby nas wyciągnąć z jakiegoś sektora, z jakiejś przestrzeni naszego życia, czy też ze strefy komfortu. Przyjmuj impulsy, ale nie po to, żeby na nie cały czas czekać, tylko też nadawaj ten sygnał, wysyłaj go w przestrzeń, organizuj spotkania, wychodź do swoich przyjaciół, poznawaj nowych ludzi, zwiedzaj świat, podróżuj na tyle, ile to możliwe, ponieważ w tym ruchu najwięcej pięknych rzeczy się wydarzy. Oczywiście, jeśli z jakichś względów masz problemy, czy zdrowotne, czy ograniczenia ze względu na obecny trudny czas, czy też po prostu masz taką sytuację życiową, że w tym momencie nie możesz za dużo się przemieszczać, to przemieszczaj się w swojej wyobraźni. To staraj się chociaż trochę wyjść z domu, ruszyć do różnych miejsc, staraj się być w ruchu. Najpierw możesz odbywać wewnętrzną, daleką podróż, a ta podróż pomoże ci odbyć podróże na zewnątrz. Zapraszam serdecznie do subskrybowania mojego kanału YouTube, a także zaglądnięcia do mojego sklepu internetowego, który został utworzony jakiś czas temu, gdzie będą znajdowały się m.in. warsztaty, wykłady, ćwiczenia. Zegarżycia.pl. Jeżeli jesteś zainteresowany wsparciem mojego kanału YouTube oraz mojej twórczości, teraz możesz to zrobić. W opisie pod filmem znajdziesz link do wysyłania darowizn na konto PayPal. Dziękuję serdecznie za wszystkie darowizny i pozdrawiam. Artur Sierocki, Zegar Życia.